Siema, z tej strony Szymek T M. Widzę po komentarzach, że dużo osób nie zrozumiało, o co chodzi, ale więcej powiem na filmie. Pamiętaj, jeśli jesteś nowy, zostaw suba. Okej, nagrywanie już włączone, więc siema, witajcie na moim pulpicie. Dzisiaj pokażę wam drugi sposób, bo pierwszy przyjął się znakomicie, dużo łapek w górę, subskrypcji. No i jestem szczęśliwy, widać, że ten sposób wam działał. Pierwsze, co będziecie musieli zrobić, to ściągnąć mojego cheatpacka. Jak to zrobić? No kurczę, myślałem, że to jest bardzo proste, ale widać, że jeszcze ludzie nie ogarniają tej strony AdFly, więc ja nie będę klikać swojego reflinka, tylko wam powiem, że musicie poczekać pięć sekund i kliknąć tutaj. Po ściągnięciu tego cheatpacka, jeśli jeszcze ktoś nie wie, yy, będziecie musieli go wrzucić do Minecrafta. Sorry, że tak słychać moją klawiaturę, ale jestem w trakcie w ogóle tutaj ogarniania mojego stanowiska. Później nagram wam film ciekawy, pokażę wam, jak wyglądało przed i po moje stanowisko. Okej, ja już mam tutaj sobie ten folder, nie wrzucamy go całości, nie w WinRarze, tylko sobie go przerzucamy tutaj. Nie będę go tutaj zmieniał, wiecie, wiecie, już, już chyba wyjaśniłem, o co chodzi. Teraz wchodzimy sobie w Minecrafta. Wybieramy ten cheatpack, S T M, to są moje skróty, moje inicjały, dokładnie to jest mój cheatpack, więc możecie sobie go ściągnąć, możecie też jakiegoś wursta sobie ściągnąć, to nie ma znaczenia, możecie tam, siam ściągać, tylko żeby był, y, specjalny taki, taka za-, zakładka, żeby dodawać. Ok, wchodzimy sobie w wieloosobowy tryb i jest tutaj taka zakładka, wchodzimy, no i powiem wam teraz, że będzie, będzie naprawdę dużo wpisywania. Dokładnie na tym to polega, że hop, C R T C kopiujemy, C R T V wklejamy do Minecrafta i tak cały czas. Jeszcze sobie hasło C R T C. No i zobaczymy. Aj, jednak te pierwsze hasła tutaj nie działają, ale myślę, że myślę, że mi wierzycie, że to działa, bo ja teraz nie chcę tego sprawdzać, bo uwierzcie lub nie, ale ja tu przeczesałem to wszystko, tylko zapomniałem tego zapisać. Mogę wam nawet pokazać w Minecrafcie. Mam tutaj parę kont, miałem z dziesięć, ale mi po prostu wygasły. Mam tylko trzy, które nadal korzystam. One były, tylko były bany na Highplayu, a tak na, na, na Hypixelu, na Mineplexie mogłem sobie grać. Okej, jeśli jeszcze tutaj dotrwałeś, to bardzo dobrze, bo właśnie pokażę wam drugi sposób. On może jest bardziej skuteczny, ale uwierzcie lub nie, ten pierwszy też działa, tylko musicie być cierpliwi. Wchodzimy sobie na przykład na ten film losowy, musi być jak najnowszy, akurat ten jest z trzeciego stycznia, ale wchodzimy sobie w ten link. Uważajcie, żebyście nie podawali żadnych numerów, bo jak wiecie lub nie, to jest po prostu zwykły scam, który chce wam premium S M S-y zapisać na wasz numer, żeby przychodziły i później jakieś wielkie kwoty będą przychodzić. Okej, macie tutaj jakieś altsy. Wchodzimy sobie może na dół, no i będę szukał.
Od tego szukania już mnie łeb boli, ale w końcu znalazłem.